Witajcie, dzisiaj będą kolejne głośniki od Marvo, a raczej będzie to soundbar. Model S G zero czternaście B T kosztuje około sto złotych i są to dwa głośniki stereo w formie soundbaru. Urządzenie zasilane jest tylko i wyłącznie poprzez U S B, a dźwięk przesyła poprzez mini jacka i ma także łączność Bluetooth, tak więc dzisiaj zobaczycie, co to urządzenie potrafi. Aktualne ceny są w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Marvo S G zero czternaście B T, czyli taki soundbar, głośniczek do komputera, zasilany poprzez U S B, nie wymagający sterowników. Mamy w zestawie naklejkę, Quick Install Guide i instrukcję. I z tego co widziałem, da się go kupić za około sto złotych. Mamy tutaj także Bluetooth w wersji pięć zero, dwa głośniki trzy watowe, czyli w sumie sześć watów w R M S-ie. Średnica tych głośników to pięćdziesiąt dwa milimetry i pasmo od dwudziestu pięciu herców do dwudziestu kiloherców, więc teoretycznie trochę basiku powinno też być, ale to wyjdzie w praktyce. Impedancja czterdzieści ohmów razy dwa. Mamy też L E D y w siedmiu kolorach, wymiary czterysta dwadzieścia na siedemdziesiąt osiem na sześćdziesiąt osiem milimetrów. Waga sześćset dwadzieścia trzy gramy, długość przewodu metr pięćdziesiąt. Tak więc w sumie wszystko wiemy, pora na więcej konkretów. Zobaczcie, od przodu mamy taką tkaninę, po prostu jest to taka materiałowa maskownica, logo Marvo, tworzywa takiej standardowej jakości, nie wygląda to wcale źle. Od boku mamy elementy L E D owe. Na tej stronie głośnika mamy włącznik, wyłącznik i potencjometr z klikiem. Jeśli wyłączamy, włączamy, to słyszymy właśnie taki klik. A od drugiej strony nic nie ma. Od spodu są piankowe podwyższenia i od tyłu jest przycisk L E D on-off. Tak on właśnie wygląda z bliska. No i mamy przewód przyłączony tutaj na stałe. Przewód na końcu rozgałęzia się na U S B, czyli tylko i wyłącznie zasilanie, a dźwięk idzie poprzez tego mini jacka. Tak więc należy podłączyć ten głośnik do jakiejś karty dźwiękowej w komputerze, czy na przykład do telefonu i można wtedy z tego głośnika korzystać. I co się będzie działo, jak głośnik sobie zasilimy? Włączam.
I E mode.
Mamy komunikaty głosowe i tutaj co jest fajne, że jak włączymy i tylko damy odrobinkę tej głośności, to te komunikaty są cichutkie, nie będą nikomu przeszkadzać. W jednym głośniku Marvo, e, było tak, że te komunikaty po prostu były jak dla mnie za głośne i nie dało się w żaden sposób tego ściszyć. Tutaj na szczęście się da. Natomiast co ciekawe, nie mamy tutaj żadnego przełącznika, włącznika trybu Bluetooth. Po prostu to urządzenie domyślnie cały czas jest w trybie wyszukiwania do momentu, aż nie sparujemy z jakimś urządzeniem. Po prostu włączyłem i telefon widzi, że jest S G zero czternaście B T dostępne, można się połączyć, sparować. Natomiast jak to bywa w tańszych urządzeniach, ten wtyk mini jack jest taki podstawowy i niepozłacany. Natomiast jeśli macie przyzwoitą kartę dźwiękową, no to nie powinien to być problem. Zobaczmy, co się stanie, jak włączę te L E D y. No to światełka, jak widzicie, ożywają i sobie tutaj przemieniają się po kolei.
Kolory, tak więc to jest taki dodatkowy efekt ozdobny. Gdybyśmy wyłączyli komputer, to te światełka nadal będą świecić. Po to mamy ten włącznik, wyłącznik, żeby je sobie ręcznie wyłączyć. Jeśli wyłączycie komputer, a chcecie, żeby z tego była taka lampka ozdobna, no to możecie sobie zostawić je włączone. No i tyle. Głośnik jest podłączony. Co do światełek po początkowym trybie, one potem przechodzą w taki tryb losowy, więc wygląda to całkiem ładnie. Natomiast za chwilę usłyszycie poglądową próbkę dźwięku, ponieważ taki w stu procentach miarodajny odsłuch jest tylko i wyłącznie na żywo. Dlatego jeśli znacie kogoś, kto ma taki głośnik, no to lepiej sobie posłuchać na własne uszy. Natomiast ja dokładam starań, nagrywać będę rejestratorem cyfrowym Tascam D R zero pięć, żeby dźwięk był w stereo i był dobrej jakości. Na początek jak działa Bluetooth? Jak Wam mówiłem, nie ma żadnego przełącznika Bluetooth. Wystarczy w telefonie włączyć łączność i w urządzeniach Bluetooth pojawi nam się głośnik. Łączymy się.
Connected.
Jest komunikat głosowy. Co do głośności z Bluetooth, to jest ona przyzwoita, jak na tak niewielki głośnik. Natomiast przy najwyższych poziomach głośności, no to ten dźwięk już nie jest do końca czysty.
I E mode.
No i druga opcja, czyli line in. Jeśli chodzi o szczegółowość, no to jest w miarę przyzwoicie. Bas jest taki bardzo podstawowy, dość minimalny. Natomiast cały czas oceniamy pod kątem wielkości, ceny i mocy zasilania U S B. Więc pod tym względem jest całkiem przyjemnie. Powiem Wam, że też całkiem dobrze wypadł ten głośnik do oglądania filmów czy do słuchania jakichś podcastów. To jest muzyka rozrywkowa, a tak powiedzmy w miarę okej. W tym utworze w miarę okej, dość przyzwoita dynamika. No tutaj już brakowało szczegółowości i dynamiki, tak więc do bardziej wymagających gatunków nie do końca ten soundbar się nadaje. Muzyka rockowa. Na pewno ten poziom nie usatysfakcjonuje najbardziej wymagających fanów tego gatunku, no ale powiedzmy, że da się posłuchać.
Przeładowuję. Leczę się. Wróg tu. Ładuję osłony. Zostałam kilka razy.
W grach komputerowych nie spodziewajcie się oczywiście pozycjonowania takiego jak na słuchawkach. Słyszalność kroków też nie będzie aż tak wyrazista. Natomiast generalnie, jeśli ktoś lubi grać na głośnikach i będzie siedział bezpośrednio przy tym soundbarze, na przykład będzie on pod monitorem, no to efekty specjalne w grach będą całkiem ok. No dobrze, czas podsumować. Głośnik na pewno sprawdzi się przy mniejszych stanowiskach i do laptopów, urządzeń mobilnych. Dźwięk będzie na pewno lepszy niż na przykład z takich niewielkich głośników laptopowych. Nie będę tego w żaden sposób porównywał do zestawów zasilanych z sieci, które mają moc trzydzieści, sześćdziesiąt i więcej watów, bo nie ma to najmniejszego sensu. Jest to zestaw podstawowy o umiarkowanej głośności, umiarkowanej jakości dźwięku, natomiast sprawdza się całkiem dobrze także na podstawowych kartach dźwiękowych. Radzi sobie gorzej w bardziej wymagających gatunkach muzycznych, natomiast do posłuchania muzyki rozrywkowej, do jakichś podcastów, do oglądania filmów na YouTube i do grania w gry komputerowe podstawowy, wystarczający głośnik. Jeśli byście chcieli sprawdzić jego aktualną cenę, no to oczywiście linki w opisie filmu się polecają. Są tam także inne ciekawe linki do moich recenzji. Jeśli ten film Wam się spodobał i chcielibyście jakoś wesprzeć mój kanał, a jeszcze nie subskrybujecie, to najlepszym sposobem jest kliknięcie tego przycisku subskrybuj. Nic to nie kosztuje, a dla mnie to jest naprawdę wiele, tak więc dzięki z góry. Na kanale ponad dwa i pół tysiąca filmów, więc jest co oglądać. Pozdrawiam także wszystkich moich stałych widzów, dziękuję za to, że jesteście i na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.